Cześć, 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 siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Cyklop, jest to kolejny odcinek z kariery Mameda Khalidova w U F C pięć. Przechodzimy sobie do ewolucji zawodnika, gdzie lecimy sobie tutaj rzeczy w stójce na trzy gwiazdeczki. Lecimy sobie tutaj. E, jest dobrze, jest elegancko. Przechodzimy od razu sobie do walki z Suk Shinem. Alright. Lecimy z tym. Nie zdążyłem się skupić na Tale of the Tape. Okej. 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 No i head kick. Jep. Jep na głowę. Piękny overhand. I ląduje na deskach przeciwnik. Ale wstaje. To jeszcze nie koniec. Łokieć i kolana. Mm. Okej, kopnięcie na nogi. To właśnie podobno miał robić. Oj! I twarz e, już na pewno widziała lepsze e, momenty tutaj naszego przeciwnika. Było słychać pękanie kości po tym kopnięciu. Ewidentnie. O nie, czemu wycina logo Batmana? Ono jest żółte, nie zielone przecież, halo. Okej. Pięknie. Pięknie. Oj! I leci! Leci po niego, ale to chyba jeszcze nie będzie koniec. Eee. Okej. Okej. Nie ma. I ładujemy go. Oj! No i kolega nas przetacza. Znajdujemy się aktualnie w półgardzie, a przed chwilą byliśmy w dosiadzie. Okej. I wstajemy. Oj, dobrze, że nie trafił tym overhandem. Pięknie. E, blisko się trzyma przeciwnika. Mamed.
A! Trafił w nogę podczas kopnięcia. Oj, oj. Okej, okej. Mm. Ładnie, złapane kopnięcie. Oj! Drobne rozcięcie na twarzy Mameda. Okej. Kurwa. A. Nie ma, nie ma kopnięcia. Oj. No ej, halo. Aha, to tak było, okej. To tak się robiło. E, nos chyba tutaj ucierpiał kolegi. Okej, keep working just like that. Pięknie. dwadzieścia pięć kopnięć w jednej walce. Okej, okej. Musiałem się podrapać po nosie. Au. trzydzieści sekund do końca rundy. Już się trochę tu uspokoiło. Ale tylko trochę. Okej, przewraca, ale wstajemy od razu. Oj. Zamyka pod siatką e, Mameda przeciwnik pod koniec rundy, ale e, nic mu tu to nie ugrywa. Raczej. Pięknie wylądował na deskach przeciwnik. Ja nie wziąłem sedzika. Żółwik przybity. I ląduje na deskach! Gleba! I to jest koniec! dziewięć sekund rundy numer dwa. Proszę Państwa. Ale pierwsze urazy się pojawiają. Rozcięcie.
Poleciał na ziemię i został zglebowany. Wygrana przez T K O, e, knockout techniczny, dziewiąta sekunda rundy drugiej, cztery i pół tysiąca zarobione, tysiąc fanów, jeden procent kon-, y, jeden procent kariery. A raczej statystyki na moją korzyść. E, pierwszą rundę wygraliśmy, o, druga trwała dziewięć sekund, także to raczej punktów nie zdąży, nie zdążyli. cztery zero, czternaste miejsce w rankingu. Oferta walki. Sprawdźmy, z kim się zmierzymy. Może ktoś z rankingu, nie spoza rankingu. Dziewią-, yy, dziesiąte miejsce w rankingu Humberto Gutierrez. Cztery tygodnie do walki. Ja się widzę z wami po obozie przygotowawczym oczywiście. Hej Mamed, y, Humberto Gutierrez złapał uraz i musi wycofać się z naszej walki. Co chcesz zrobić? Załatwić, żeby w zastępstwie zawalczył z tobą nowy przeciwnik, czyli czekamy, aż Gutierrez odzyska sprawność. Możemy wa-, zmierzyć się z każdym trenerze, zgadzam się na zastępstwo. Oczywiście. Okej, witam się z wami po bardzo szybkim obozie przygotowawczym. czterdzieści sześć punktów tylko. Tutaj polecimy sobie może na wszystko na dwie gwiazdki. Pozycję dolną. Gwiazdek dwa, dwa, dwa i pół. Elegancko. E, dalej trzy gwiazdki Mamed Khalidow. Przechodzimy do walki z Luisem Brooksem, który ma pięć zero. My mamy cztery zero. Zobaczymy, kto zostanie z zerem w rekordzie po tej walce. Przeciwnik młodszy od nas, y, wyższy troszkę i tylko tyle zdążyłem zobaczyć. Yeah. Okej, żółwika nie chcę przybić. Okej, okej. I ogłuszenie w pierwszych piętnastu sekundach walki! O! I przetoczenie, e, do dosiadu przez naszego przeciwnika. Już znajdujemy się w półgardzie. Poleciał na ziemię po tym kopnięciu. Okej. I wstajemy bardzo szybko. Kolejne kopnięcie na głowę trafia. I ląduje znowu na deskach. O! I high kick kolejny gleba! No i chuj, to jest koniec. Ja wstałem po dzika kompletnie niepotrzebnie.
Ale to oznacza, iż zajęło nam to czterdzieści osiem sekund. Zarobiliśmy pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, tysiąc siedemset osiemdziesiąt fanów, zero przecinek trzy procent kariery. Trzy knockdowny w czterdzieści osiem sekund, całkiem ładnie. No dużo przeciwnik nie pokazał. To jego zero w rekordzie już właśnie zniknęło. My przejęliśmy jego rekord, czyli pięć zero. Hej, Mamed Khalidov, grube wieści. U F C oferuje ci kontakt. Kontrakt to wielka sprawa, ale może źle się kończyć, jeśli nie jesteś gotowy. Możemy przyjąć wyzwanie, ale możemy też odmówić, jeżeli wolisz nabrać doświadczenia. Jestem gotów. Namieszajmy w U F C. W tej karierze jak najszybciej przechodzimy do U F C, jak tylko się da. dwadzieścia jeden tysięcy wy-, udział dwadzieścia jeden tysięcy wygrana, cztery tysiące dwieście premii za walkę wieczoru. Kontrakt na cztery walki. Zakończ walkę przez K O, T K O. Poddanie następującą ilość razy. Dwa. To sobie weźmiemy dwadzieścia pięć tysięcy premii, to będzie do kontaktu, do kontraktu. Elegancko. Teraz sprawdźmy, z kim zmierzymy się w pierwszej walce w U F C. E, cóż, Mamed, mówię, że chcesz wejść do U F C z jak największym hukiem, no i proszę, Brad Tavares nie przestaje ględzić, a U F C jest gotowe zorganizować tę walkę, wchodzisz w to. Nie obchodzi mnie, co mówią, co mówią, zawalczę z każdym, z Tavaresem też. Proszę bardzo, oferta walki, Brad Tavares, trzy i pół gwiazdki, pięć tygodni przygotowania. Ja się widzę z wami po obozie przygotowawczym oczywiście. Po troszkę dłuższym, nie dużo lepszym obozie przygotowawczym widzę się z wami. E, przechodzimy do mediów społecznościowych. Mamed Khalidov to znowu ktoś od trenera Davis, Davisa. Facet posłał do U F C, sam szrot oklepie kogoś takiego bez problemu. E, możecie mi już dopisać to zwycięstwo. Jiu-Jitsu to podwaliny U F C, Mamed Khalidov. Daj pokaz walki w parterze i wypracuj poddanie. Usłyszysz tylko, jak robi klep, klep, klep. Brad Tavares, szczytowa forma, średni szum medialny. Przechodzimy do walki. Debiut Mameda w U F C. Ty, nie, nie! Nie poszedłem do ewolucji zawodnika, nie? No to chuj, w następnym odcinku na początku będziemy mieli więcej punktów do rozdania. Starszy od nas, wyższy i, i zasięg taki sam.
All right, to get us started with the official introductions, here is Bruce Buffer.
E, starszy od nas o jedenaście lat, dwa centymetry wyższy, zasięg równy.
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C middleweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, making his U F C debut here tonight, Butcher. And now introducing his opponent, fighting out of the red corner, Brad Tavares.
Butcher. Yes, I'm ready to fight.
All right, so here we go with round one.
Let's go.
This is his U F C debut, so you know what he did on the regional circuit, ran roughshod through a lot of the guys in his division. Now the question beckons, will his game translate to the big show? No denying he deserves to be here. We'll see how it goes here in his first U F C start.
Oj.
And you learn a lot about these prospects when they're put in positions that they're not normally put in, uh, inside of the octagon. You can do them in practice, but there's a big difference when you experience it inside the U F C.
Au, au, au.
Oh, he tagged him. Great combination to the head.
Pięknie. He tagged him.
Well, one got through. That kick was blocked.
Oj.
Trading huge shots. Let's see who's gonna be the last man standing.
So one minute into this fight, and as many people expected, the action absolutely crazy, back and forth.
Okej. Okej, to miał być high kick.
This is a full-on brawl.
It's hard to watch a fight like this and call a fight like this because you never know when somebody's gonna take that one shot that finishes the fight.
Oj, oj. Okej, okej.
Nice leg kick.
Dobrze, leg kick. Pięknie.
Beautiful combination there.
Spoza dystansu go tutaj ładujemy.
If you are teaching an up-and-coming fighter about throwing volume strikes effectively, you'd be worse than watching the film on this guy.
Piękny high kick.
I mean, it's a masterclass, John. It's a masterclass in mixing up the target, mixing up the strikes, and ending your combinations with the kick.
Oj. Oj. Okej, okej.
On point.
Hello.
That jab today.
Good series of punches by him there. He has been busy throughout.
Pięknie.
He's doing a great job with the hands. He looks like a professional boxer out there.
O, było słychać nos.
Tavares' nose is bleeding now. Looks to be cut perhaps there on the bridge.
Aha.
And now they are throwing both sides with conviction.
Pięknie. Pięknie.
Tavares gets caught by that straight punch there.
He sets up that leg kick beautifully.
Okej.
Wow, he lands another leg kick.
Au. Proszę przestać mnie kopać po nogach. Dobrze.
Oh, big elbow.
Oh, that strike lands there, and somehow
Oj!
His up, but you do not want to be on the receiving end of those types of strikes.
I ogłuszony Mamed. Ale, ale, ale spokojnie. Spokojnie. Za bardzo na żywioł poleciał trochę.
just missed with the elbow there. So the blood really started.
Pięknie.
Oh!
No. Ty kurwo.
All right, well, he rocked him pretty good, but didn't sort of smell blood in the water, and now his opponent's back in the
Okej.
I mean, blood's in the water. You gotta go and get it. You gotta go find the finish.
Pięknie.
You cannot let
O, pięknie. Chciał e, zmienić poziom, ale nie ma.
Now he's gonna be motivated to try to go and hurt you as you hurt him.
Well, still plenty of time to go here in round one, but what a start for this man tonight.
Okej.
Aggressive to a fault, staying technical, though, and very accurate with His strikes as well. Good start for him here tonight. Tavares is swelling now around the jaw area, so we'll keep an eye on that as this fight continues.
Pięknie. Okej. Nie, nie tak to chciałem zrobić, ale niech będzie.
Nice job by the fighter here to continue to block the shots coming his way.
Okej.
You think he's trying to sort of... Oh, huge shot finds the target there.
Oj, au.
Great shot lands. Now he's gotta go find that follow-up attempt.
Okej.
The kill shot is what they call it, to go and end the fight.
Oh, big left hook there.
Big left hook. Au.
That knee, that knee hurt him.
That knee hurt him. We saw it. We saw it.
Just misses with a left hook there.
Okej.
Trying to land the elbow there to no avail.
Nie ma łokcia. I pięknie! Ogłuszenie.
Oh, this could do it.
I ląduje na ziemi e, Tavares. Koniec pierwszej rundy zaraz. Minuta została.
Big, big shots here.
Ale to jeszcze nie koniec. E, Mamed próbuje, robi co może.
Great job landing the strike from his back.
Łokieć na koniec kombinacji.
Big ground and pound.
Big ground and pound.
Oh, damage done.
Pięknie.
Bleeding from his cheek now. Constantly a moving target.
Prawda? Moving target is not good.
Tavares going to work from guard here. Nice combination of strikes there.
Nie ma.
Very efficient, very effective.
Bardzo dobrze.
This is where he wants to be.
Moving his head here on the ground, champ.
I mean, this guy is very active off of his back.
Okej, moving his head on the ground. Okej.
It helps him to evade those strikes.
Round two straight ahead.
Pięknie, jeszcze zakończyliśmy rundę uderzeniem.
All right, so the round is over, and you see the cut man not wasting any time as the fighter makes his way back to the stool.
O. O, mocno rozcięty Tavares.
The cut man will try to shut that cut on the bridge of his nose and prevent it from becoming a factor here moving forward.
Nie udało nam się skończyć tego w pierwszej rundzie, ale ostatnio też nam się nie udało, a zrobiliśmy to w dziewięć sekund rundy drugiej.
All right, so there's the horn signifying the end of the round. We had a knockdown there, but not a knockout.
Pięknie.
No, it wasn't a knockout, but you can't take those shots. That big punch landed, and it sat him down. If he gets hit with another one of those,
It sat him down.
Here we are, early round two. Well, not only has he stayed aggressive as he was in the previous...
I pięknie ogłuszony przeciwnik.
Inside, he's
entire body inside of punch, it landed exactly as he was hoping for.
Piękny high kick. Oj, łokciem dostał Mamed.
Oh, huge shots being landed on both sides.
Ooh, nice leg kick.
Nieładnie.
Oh!
Oj, oj. Oj.
Oh, nice right hand.
All right, so the uppercuts have been a big part of the storyline in this one, but the setups have Really been key for him.
Pięknie. Oj.
He's not telegraphing that strike, and the opponent hasn't been able to adjust.
Okej, on tu próbuje... O, pięknie!
It's a very tricky punch, especially on the way.
Łokieć z obrotu, proszę państwa. I podbródkowy ogłusza y, Tavaresa. Koniec się zbliża, ale oddaje ogłuszenie zaraz Mamedowi. I po raz kolejny ogłusza Mameda, robi się ciężko.
Hook lands, and his opponent seems to be on his way out of the fight.
Oh, big left hand.
Ooh, big shot lands.
Well, it's been a wild fight thus far. Perhaps a contender for some bonus money at fight's end. These guys are gonna have to dig deep. They're both hurt.
They're both hurt. You expected it, though.
Piękny overhand.
You expected a close fight. You did not expect a war like this, though, where both guys, from the moment they said fight, went forward, got in each other's face, and just beat each other up.
Oj.
It's been tremendous.
It's been tremendous.
Watch for him to set up that hook again now.
Okej.
Tavares' cut on his nose is just pouring blood at this point.
Au.
Just over three minutes to go.
I high kick, oczywiście.
Finish.
Left hook, right hand. He threw that one with all of his power.
Oj. Pięknie. Ucieka. Boi się. Piękny lewy sierpowy. Podbródkowy, który usadza przeciwnika.
Oh, my goodness.
I to jest koniec.
The young man.
Proszę Państwa, Mamed Khalidov wygrywa swój debiut w U F C poprzez knockout techniczny w rundzie drugiej.
And how about that? He pounds him out for the T K O. Prioritized the finish tonight. Absolutely gets it with style points. A huge, huge result here in this arena tonight.
Podbródkowy usadzający przeciwnika oraz proste w parterze dokończające całą sytuację.
It's always fun to see an athlete tell you what they're gonna do, and then they do it. This guy told us he was going to get a finish, and that's exactly what he did.
Bardzo, bardzo super.
Him and his team are gonna have a fantastic time tonight.
Podoba mi się to. Mamed wygrywa swój debiut w U F C z Tavaresem. Knockout, druga minuta, piętnasta sekunda, czy jednak nie techniczny, jednak zwykły. sto dwadzieścia pięć tysięcy dwieście zarobione, bo premia za walkę wieczoru i za występ wieczoru. szesnaście tysięcy fanów, dwa przecinek trzy procent kariery, tutaj plus dziesięć punktów proste w tył w parterze oraz proste w parterze na poziom trzeci. No i sprawdźmy sobie tutaj, jak sędziowskie karty wyglądały. Pierwszą rundę wygraliśmy oczywiście, w drugiej rundzie to już było troszkę bliżej, ale no, pierwsza runda ewidentnie dla Mameda. My sobie sprawdźmy, z kim zmierzymy się na, na początku następnego odcinka. osiemdziesiąt dwa punkty <laughs> ewolucyjnie rozdane. Uriah Hall, nie rankingowy jeszcze, ale cztery gwiazdki ma kolega, cztery tygodnie przygotowania do walki, ale to już w następnym odcinku. Jak na razie to było na tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, strzelcie suba, jak jesteście nowi na kanale, bądź jeżeli nie jesteście nowi, ale tego suba nie macie, to byłem ja, czyli Cyklop, to była kariera Mameda Khalidova w U F C pięć. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku i na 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 nie.